Witam wszystkich bardzo serdecznie na uroczystości z okazji rocznicy wybuchu Powstania Warszawskiego. Proszę o zabranie głosu pana wójta gminy Żegocina.
Szanowni Państwo, chciałem wszystkich serdecznie powitać na skromnej uroczystości upamiętniającej najtragiczniejszą z bitew, e, można powiedzieć, która e, mocno wpłynęła na najnowszą historię Polski. Serdecznie witam księdza proboszcza parafii Łąkta Górna, księdza Janusza Czajkę. Serdecznie witam pana przewodniczącego Rady Gminy w Żegocinie, pana Grzegorza Gołębia. Witam radnych gminy Żegocina. Witam członka zarządu powiatu, pana Jerzego Buniarza. Witam komendanta Gminnego Straży Pożarnej, pana Janusza Stańdo wraz z druhami strażakami. Witam pracownika I P N u, pana Dominika Guzika. Witam przedstawicieli stowarzyszeń, Stowarzyszenia Przyjaciół Ziemi Żegocińskiej. Witam panią dyrektor wraz z pracownikami szkoły, z nauczycielami. Witam sołtysów. Witam poczty sztandarowe, poczty sztandarowe ze szkoły, druhów strażaków Polskiego Stronnictwa Ludowego i poczet sztandarowy radnych.
Moi drodzy, spotykamy się tutaj, aby pomyśleć o tej tragicznej przeszłości naszej ojczyzny, o wybuchu Powstania Warszawskiego, które się zakończyło klęską, ale pamiętamy szczególnie o tych ludziach, którzy walczyli w imię tych haseł dobrze nam znanych: Bóg, honor, ojczyzna. Ojczyzny. Nie da się budować przyszłości, świetlanej przyszłości, zarówno tej moralnej, jak i gospodarczej, jeśli byśmy zapomnieli o przeszłości, o tych wielkich Polakach, którzy walczyli za naszą wolność. Mimo że powstanie skończyło się klęską, ale wiemy, wiemy, że Polska jest wolna i opłaciło się walczyć. Dlatego teraz się pomódlmy, obejmijmy ich naszą szczerą modlitwą, polecajmy ich Bożemu miłosierdziu. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Bożej nieustającej pomocy polecajmy także całą naszą ojczyznę, wszystkich Polaków, aby każdą chwilę każdy z nas przeżywał bardzo mądrze, roztropnie, pamiętając o tej świetlanej przeszłości, budując jednocześnie przyszłość naszego kraju, narodu. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko.
Szanowni Państwo, kiedy przywołujemy w pamięci obrazy największych bohaterów Powstania Warszawskiego, najczęściej przed oczami stają nam żołnierze Armii Krajowej, harcerze Szarych Szeregów, łącznicy, sanitariuszki. Wśród obrazów, symboli powstania czterdziestego czwartego roku brakuje jednak postaci osób duchownych. Kapłanów, zakonników, sióstr zakonnych, a przecież w powstańczej apokalipsie Warszawy duszpasterze byli tam, gdzie być powinni, blisko ludzi. Od pierwszego do ostatniego dnia powstania. Nie sposób w krótkim wystąpieniu przedstawić wszystkich sylwetów, sylwetek bohaterskich kapłanów. Spróbuję pokazać Państwu jedynie kilka przykładów postaw osób duchownych w czasie powstania, zachęcając równocześnie do lektury książki Stanisława Zasady pod tytułem Duch czterdzieści cztery. Siła ponad słabością, w której to autor kre-, kreśli przejmujący obraz duchownych, określając ich mianem duchowych przywódców powstania. Serdecznie polecam i służę lekturą. Cześć i chwała bohaterom. Dziękuję Państwu za uwagę.
Bardzo dziękuję panu Dominikowi za wspaniały wykład, referat. Proszę teraz delegację o złożenie kwiatów.
Moja ojczyzna, moja Polska, moja ojczyzna to mój dom, którego strzeże ojciec, matka i wiara. Moja ojczyzna to historia, pamięć o poległych za nasz kraj, pamięć o tysiącach bohaterów niezłomnych jak stal. Uwierz, Polsko, naszej wiary nie zabraknie nam. Żaden wróg nie zwycięży go nas. Z Bogiem zawsze pokonamy każdy Zło. Dopomóż Boże nam, dopomóż nam. Kraju mój piękny, mój wiślany, kraju mej nadziei, lepszy los. Z Bogiem zawsze pokonamy każde zło. Dopomóż Boże nam, dopomóż nam. Śladem naszych przodków iść będziemy, za ojczyznę walczyć to nasz cel. Do lepszego jutra iść pragniemy, wznieść w górę swą strach. Uwierz, Polsko, naszej wiary nie zabraknie nam. Żaden wróg nie zwycięży Boga w nas. Z Bogiem zawsze pokonamy każde zło. Dopomóż Boże nam, dopomóż nam. Uwierz, Polsko, naszej wiary nie zabraknie nam. Żaden wróg nie zwycięży Boga w nas. Z Bogiem zawsze pokonamy każde zło. Dopomóż Boże nam, dopomóż nam.
Jeszcze raz bardzo serdecznie, mam nadzieję, że w imieniu wszystkich dziękuję.